Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś mam dla Was drugą część pustaków z listopada i zaczniemy może od chusteczek. Chusteczki Tami, te bawełniane, naturalne, grube, fajne, dobrze nasączone, 54 sztuki. Te o zapachu owocowym zdecydowanie są fajniejsze. Pasta do zębów, kolejne opakowanie tej Himalaya Mint Fresh, dla mnie ulubiona, bardzo, bardzo lubię. Świetnie czyści ząbki, odświeża, ma delikatny, miętowy posmak i polecam. Fajna rzecz do stóp, krem numer 36, tu jest 100 ml, bogatej, fajnej konsystencji, dobrze się wchłaniającej, bardzo ładnie nawilża stopy i powiem Wam, że ona mi pachnie takim kwiatem anginką. Jak znacie kwiatek, to wiecie, o czym mówię. Taki dość fajny, specyficzny, owocowy zapach. Jedyne, co mnie zawsze denerwuje w tym kremie, to opakowanie. Niestety ta warstwa niebieskiej farby się ściera. No i jak nakładacie krem na ręce, no i później na stopy, to gdzieś ta farba jednak się przenosi. Mogliby zrezygnować z tej niebieskiej farby, zrobić tylko białą, w zupełności by to wystarczyło. Krem jest regenerująco zmiękczający i rzeczywiście stopy są zmiękczone, zregenerowane, nawilżone. Dość szybko można, wiecie, ubierać skarpetki czy kapcie, także polecam. Gillette, żel do golenia, dla mnie najlepszy, używa u mnie go cała rodzina, zawsze kupuję sobie w dwupaku. Powiem Wam, że próbowałam różne inne żele, pianki, natomiast ja jednak wierna jestem tej wersji Gillette. Żel jest zdecydowanie wydajniejszy, łatwiej, ułatwia po prostu golenie i jego się trzymam i kupuję zawsze ten. Yves Rocher, szampon do włosów odbudowujący z olejkiem jojoba, 300 ml, kremowej konsystencji, bardzo gęstej, dobrze się pieniącej, dobrze myje włosy i skórę głowy. Natomiast zauważyłam, że po stosowaniu dwóch, trzech razy z rzędu moje włosy są niestety obciążone. Jest w tej chwili ten szampon za mocny, za silny. Jak go tak stosuję, wiecie, ze 2 razy w tygodniu to jest ok. Natomiast jak używałam go tak codziennie, to niestety moje włosy były przetłuszczone, obciążone, więc po zmianie formuły coś się zmieniło, chyba że moje włosy się zmieniły, też tak może być, ale sam szampon jak najbardziej w porządku. Tu mam trochę zdewastowane opakowanie po odżywce, w sumie masce z Garniera Fructis. Niestety pudełko mi spadło z szafki i trochę się potrzaskało. Przepięknie pachniało to owocowo. Powiem Wam, że sama maseczka była jak najbardziej w porządku, dość wydajna, bo tu było 300 ml, fajnie włosy później wyglądały, ładnie się rozczesywały. Maseczkę chyba kupiłam gdzieś na stronie internetowej, być może się jeszcze do niej jeszcze pokuszę i wrócę.
Farba do włosów z L'Oreala. To jest farba, którą kupowałam w ciemno. W ogóle nie wiedziałam, jaki mam wziąć kolor. I miałam tu 8.1 Kopenhaga, jasny popielaty blond. No i powiem Wam, że farba się u mnie trzymała chyba ze 2 tygodnie na odrostach. Później wszystko się zmyło, wszystko spłukało. Więc nie wiem, o co chodzi, bo jak kupowałam ciemne farby, to bardzo ładnie się kolor trzymał na tych siwych włosach. Tu niestety z tych siwych włosów wszystko zlazło, więc nie wiem, co się zadziało. W tej chwili miałam inną farbę, inną farbą zrobiłam odrosty. Zobaczymy, jak się będą trzymały. Natomiast ta z L'Oreala bardzo mnie zawiodła, ale odżywka z niej była kapitalna. Tu było 54 ml, starczyło mi to na 4 aplikacje i włosy były po niej genialne. Także odżywki jak najbardziej tak, natomiast sama farba bardzo mnie zaskoczyła, ale niestety jest na nie. Odżywka do włosów z Balea tu była z wanilią, z olejkiem migdałowym, oczywiście bez silikonów, 300 ml i no niestety odżywka się zupełnie u mnie nie sprawdziła. Była dość gęsta, bardzo ładnie pachniała, natomiast strasznie obciążała moje włosy. Ogólnie ja produkty z Balea do włosów lubię, ale ta nie przypadła mi do gustu i tej na pewno więcej już nie kupię. Pod prysznic mam tu zużyty taki olejek pod prysznic i do kąpieli o zapachu papaja. To jest Bielenda, tu jest 400 ml. Olejek był mega, mega wydajny, bardzo delikatnie pachniał, ale pianę robił kapitalną, więc kto wie, może się skuszę jeszcze na jakiś inny zapach. Tu mam fajną rzecz, to jest szampon z Sesio do włosów łamliwych, osłabionych, 300 ml. Produkt jest do kupienia w Hebe, to jest moje chyba już drugie opakowanie. Na pewno kupię sobie kolejny szampon. Jest przezroczysty, bardzo wydajny, bardzo delikatnie pachnie, ale świetnie oczyszcza włosy i skórę głowy. Bardzo, bardzo mi przypadł do gustu, więc muszę sobie kupić kolejne opakowanie. Co my tu jeszcze, kochani, mamy? Płatki małe z Auchan. Jak widzicie, kolejne opakowanie zużyte. Już Auchan chyba nie mam żadnych na zapasie, a nie chce mi się specjalnie, wiecie, przez całe miasto jechać tylko do tego sklepu. Tu mam taki mały słoiczek Bat Bee. To był peeling do ciała, bodajże morelowy albo mango, coś w tym stylu. W każdym razie to był słoiczek, który był w I Love Boxie chyba przy współpracy z Agatą. Tam były dwa, jeden był kawowy, drugi właśnie ten owocowy. Tamten kawowy był rewelacyjny, fantastycznie zdzierał, wiecie, martwy naskórek, natomiast ten to takie mazidełko było, dość tłuste, oblepiające, zużyłam. Jedyne, co mi się podoba, to słoiczek, zostawię go sobie, może się na coś przyda. Puder bambusowy, puder z Ecocery, jak widzicie, kolejne opakowanie wykończone. To jest biały puder, fajne ma to opakowanie, naprawdę dobrze się dozuje produkt. Natomiast ja go bardzo lubię, świetnie się utrzymuje na mojej tłustej skórze. Nie muszę poprawek robić w ciągu dnia, nie ciastkuje się na mojej twarzy. Natomiast no to jest biały puder, więc jak nałożycie go za dużo na twarz, no to będziecie mieli Twarz po prostu taką, no, białą jak gejsza, ale ja się nauczyłam ten produkt dozować, to jest moje już piąte czy szóste opakowanie. Kolejne mam oczywiście w łazience, kolejne idzie do mnie zamówione. Uwielbiam i nie szukam żadnego innego pudru. Nie pudru, dobrze mówię pudru, bo patrzę na podkład. Tu mam koloróweczkę, czyli Jandę, podkład kryjący 01 jasny beż. Bardzo fajny produkt, 30 ml, produkt jest z pompką. Jedyne co, to jest chyba najjaśniejszy kolor i on jest dla mnie delikatnie za ciemny. Powinnam go używać z jakimś rozjaśniaczem, ale sam podkład jest genialny, przepięknie wygląda, dobrze wszystko kryje, nie ciastkuje się, nie tworzy się taki efekt maski na twarzy. Bardzo, bardzo ładny ma kolor i muszę sobie kupić kolejne opakowanie, bo już nie mam. Nieszczęsny dezodorant z Lady Speed Stick, jak widzieliście, w którymś zakupach kupiłam, wróciłam, kiedyś go bardzo lubiłam. To jest ta forma żelowa. Niestety w tej chwili mnie bardzo denerwował, nie mogłam się doczekać, kiedy go skończę, więc zobaczcie, wydrapałam dziurę, żeby zobaczyć, ile mi zostało jeszcze tego dezodorantu. Nie mogłam się doczekać, żeby go skończyć. Ja nie lubię efektu mokrej pachy, gdzie wiecie, stoicie i czekacie, aż to wyschnie. I wróciłam z podkulonym ogonem do Nivea. Zdecydowanie dla mnie lepszy produkt, jeśli chodzi o odświeżanie. Ten zużyłam, ale więcej już go nie kupię. No i zostały mi jeszcze dwa produkty. Pomadka z Sylveco, ta pomadka peelingująca z cukrem trzcinowym, z migdałami. Świetna pomadka, bardzo, bardzo ją lubię. Nie wiem, które to jest moje już opakowanie. Używam jej sobie zawsze na noc, nakładam na usta, idę spać, a rano są usta miękkie, wypielęgnowane, bez żadnych suchych skórek. Miałam tą wersję miętową, ale miętowa nie przypadła mi do gustu i oczywiście kolejne opakowanie mam i używam. I na koniec został mi krem do twarzy Skin in the City. Producentem jest Tołpa, tu jest 50 ml, to jest taki krem żel o dość lekkiej konsystencji, dość wydajny. Stosuję go sobie rano zawsze pod makijaż. Muszę sobie już kupić kolejne opakowanie, bo nie mam. W tej chwili mam krem z Sorai, też taki krem żel i powiem Wam, że jest całkiem ok. Ten przyjemnie, delikatnie pachnie, szybko się wchłania, bardzo szybko można nakładać makijaż, także polecam, bo dobrze się sprawdza. Kochani, dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa!